Hello, hello, cześć i czołem, witam wszystkich na kolejnym już siódmym przeglądzie kaset VHS. Lecimy, bo nie ma czasu, bardzo mało baterii dzisiaj mam, także lecimy z kasetkami. Taram, tam, tam, dobra, mamy numer 1. Już przewijamy kasetkę i zaraz odpalamy, zobaczymy, co na niej jest nagrane, także za chwil kilka będziemy wiedzieć więcej. Cześć Ident TV, witam. Za chwil kilka zaraz będzie odpalona pierwsza kaseta. Zobaczymy, co na niej. Mam nadzieję, że coś fajnego. Dzisiaj bardzo słabą baterię mam, tam ze 40%, nie wiem, ile uda się uciągnąć live'a, ale mam nadzieję, że trochę się uda. Dobra. Już się kończy przewijanko i odpalamy. No jesteś pierwszy, już był ktoś jeszcze, ale ewidentnie zrezygnował, może jeszcze wróci, także szczególnie Cię witam i jesteś pierwszy, który oglądasz dzisiaj ze mną to, co jest na kasetach. Proszę bardzo, a mamy tutaj ciekawostkę chyba.
Szwedów, bo Szwedka nigdy nic nie mówiłem. Dziś o 20:30.
Już się chyba nieźle zapowiada, ja to pewnie będę przegrywał. Na szybszych obrotach widzisz, co się dzieje. Ale jestem ciekawy, co po tym, bo może być fajny jakiś program albo coś, co będzie warte. O, już. Albo i nie. Widzę, że to chyba będzie film. Ale fajna oprawa, jak widzieliście.
Niedźwiadek.
Niedźwiadek, no to nic hitowego, super. Ale fajna oprawa wielkanocna dwójki. Nie wiem z jakich lat. Jak ktoś wie, to niech się chwali tą swoją wiedzą. Zobaczymy, czy jest cały ten niedźwiadek, czy nie. Na kasecie jest napisane, że chyba powinien być, ale to na razie jest. Zobaczymy, co się zadzieje w środku. Nieraz tak jest, że No jest tak jak jest, zgodnie z zapowiedzią, także jeszcze zobaczymy. Dalej. To kiedy Ident TV odbierasz te 200 kaset ode mnie? Ja jestem w stanie już je naszykować, jak najprędzej. Trzeba miejsce szykować na następne nowe pozycje. O, coś z HBO w międzyczasie mamy. Nie wiem, jest zapisane, że Cold Mountain, o ile to jest to. Troszkę wrócimy, zobaczymy, co tam się dzieje. No już niedźwiadek się kończy. Chyba. Dobra, jeszcze raz. Chyba za daleko przejechałem, jak zwykle. Dobra. No jeszcze mamy niedźwiadka nieszczęsnego. O, jest. Ciekawe, czy są jakieś reklamy? Chyba nie, oni tu idealnie równo się skończył niedźwiadek i... A, no, jest taki fragmencik, to ja się nie odzywam, przewinę leciutko. Z którego roku, jak ktoś wie, niech się odzywa. Ręka do góry. Tu z HBO mamy jakiś filmek jeszcze Wzgórze Nadziei, czyli Cold Mountain, to co tam było napisane się zgadza. Jeszcze jest coś podpisane pod spodem, ale nie wiem co, bo nie zwróciłem uwagi, nie wiem co to jest, zobaczymy. Ale dzisiaj cisza, nie ma ludzi w ogóle. Wczoraj, przedwczoraj trochę było, a dzisiaj tylko Ident TV mnie wspiera. Pewnie zła godzina tych live'ów, ja wiem, no ale na tą chwilę chcę to wszystko próbować rozhulać. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie w praniu. Cześć Maciej Olek. No złota, piękna złota jesień, racja, to się zgodzę. Akurat ten tydzień, a następny będzie dramat, no ale to jest właśnie ten urok tej jesieni.
Wiesz, ludzie się dopiero zbierają, dopiero mamy 3 widzów. Ile dzisiaj kaset? Tyle, ile bateria wytrzyma, nie mam bladego pojęcia, wiesz? No będę chciał jak najwięcej, ale no jest 40%, jak sprawdzałem. Także pewnie szału nie będzie. No. Na razie kończymy jedną, z czego na początku chyba jest gra warta świeczki, bo są reklamy i zapowiedź ze studia telewizji. Nie wiem, następnym razem może zrobię jakąś zapowiedź, że po prostu będzie tego i tego dnia tyle i tyle kaset. Może to będzie jakiś klucz do sukcesu, że będzie dużo nas i będziemy to wspólnie razem przeżywali, tak jak wtedy. Ile? 2 czy 3 dni do tyłu było super. Dlatego może też tak zrobię, że po prostu ustawię nadchodzące transmisje, tylko że to chodzi o chyba stacjonarne, a ja używam z mobilnych transmisji, także nie wiem, czy to się uda, ale będę tak chciał zrobić. Zapowiem może, że będzie 10 kaset i tyle, że startujemy o tej godzinie i rzeczywiście wystartujemy. O, zobaczymy, tu mamy coś z HBO, jakieś zapowiedzi. Może jest jakiś fajny, fajny fragment i widzę, że chyba to będzie też się kwalifikowało do przegrania i zaprezentowania na spokojnie. O, jak dużo zapowiedzi. No full wręcz zapowiedzi. A jest, cały program telewizyjny. Nie, nie cały. No było tylko jakiś urywek. A, tu się kończy i teraz to mamy. No ale to nie będziemy tego wszystkiego oglądać, bo...
Choć światu grozi upadek, oni nie przestają walczyć o uczucie. Już za chwilę Joaquin Phoenix, Claire Danes i Sean Penn w filmie science fiction Wszystko dla miłości.
Nie ma równości! Wyzysk i terror! Jan Peszek.
Koncesje, łapówki. To wszystko dla króli.
Katarzyna Figura.
Lubię sport i kulturę.
W filmie o Polsce. Na motywach słynnego dramatu Alberta Camusa.
Jak zgrać na zwykły film na wrzucenie? No, ja używam tylko i wyłącznie combo.
Premiera już w niedzielę.
Nie bawię się w jakieś tam, jak one się nazywają, grabbery. Wcześniej się bawiłem lata temu i przegrywałem swoje kasety, duża dubanina i to jest dosyć skomplikowane, myślę. Combo jest na tyle mądry, że po prostu wrzucasz kasetę, ustawiasz co chcesz przegrać, wrzucasz płytkę i na płytę ci się materiał przerzuca, tak? Tyle ile chcesz, bezpośrednio, niedziela 3 lipca 2005. Mark Archiwum, cześć. Także tutaj ja myślę, że warto kupić combo, wrzucić sobie, kupić sobie płyty i nauczyć się po prostu jego obsługiwać. To jest prościzna.
Niejednokrotnie.
Auć, co my tu mamy? Archiwa telewizyjne, nie mam pojęcia. Ja za każdym razem będę tak odpowiadał, bo po prostu tego nie wiem, no. <laughs> Też nie wiem, czy mam coś z Mini Mini. Możliwe, że jest, nie wiem. To nie są moje kasety, to są kasety z terenu. Także wszystko tutaj może na nich być. Dosłownie wszystko. I nic zarazem.
Nauczycielka, która pokazała im, jak inaczej patrzeć na sztukę i życie.
Nie, nie, combo to jest urządzenie oczywiście. Program to nie pewnie to na pewno kwiecień. No to już rozpracowaliście, co to było na TVN24. Ale tu jest fajne, to mi się podoba. No nie jestem w stanie, jak widziałeś, jaka to jest ilość, tu z HBO bardzo mi się podoba to przejściówka, ta oprawa graficzna, zobaczmy. No fajna latająca płachta, latający dywan, tak bym to nazwał. Combo to jest urządzenie oczywiście. Czy znalazłeś już TVN teraz?
W końcu jako psychiatra powinien był go uratować.
Dopiero dołączyłem. TVN Style nie było nic.
Teraz spotkał pacjenta, który niepokojąco przypomina.
Premiera. Jeżeli ten HBO motyw latający była premiera na YouTubie, no to właśnie byłeś świadkiem obejrzenia tego na żywo. Dzięki temu live'owi. Wracając do combo, oczywiście fajnie mówię, kup sobie combo, przerzucaj na płyty, później obrabiaj w programie FreeMake Movie, o ile się nie mylę, tak on się chyba nazywa, i fajnie, prościzna jak budowa cepa tego wszystkiego. Dużo cierpliwości do wrzucania, oczywiście miałem, szkoda, że wtedy nie miałem, nie widziałem święta. Po prostu no dużo cierpliwości, jeśli chodzi o wrzucanie tych materiałów, bo niektóre są długie, żmudne. A jest. A, chwiluńkę wrzucę tylko.
Kardynałami chyba nie bez powodu.
Chwiluńkę, chwiluńkę. Dobra, można, wystarczy, dalej lecimy. Nie będę tego przegrywał oczywiście też, bo to jest stacja B.
Na YouTubie oczywiście. Niemile widziane. Nie wiem, co mówiłem wcześniej, zapomniałem. Chcecie, to mi przypomnijcie. W międzyczasie nic z TVN Style nie było. Tutaj mamy coś znowu z TVP2. To chyba jest 2005 rok. Czy może jeszcze więcej kaset? No jeżeli archiwa telewizyjne, jeżeli wczoraj oglądałeś albo i nie oglądałeś, tam jest wpis u mnie na kanale VHS Records, kolekcja kaset, to sobie zobacz, ile tego jest. Także to nie jest, tego jest full, także to nie jest tak, że to mogę wszystko przejrzeć. I zresztą co bym robił na live'ach, tak? Także fajnie by było to na spokojnie wszystko obrabiać i tak pewnie będę robił. Zobaczcie, ile jedna kaseta zajmuje czasu. To nie jest tak, że to jest pyk i mamy całość, bo nie wiem, są tylko filmy. Tu jest dosyć dużo fajnych materiałów, które warto przesortować i później wrzucić jeszcze na spokojnie raz. Czyli podwójna robota mnie czeka, tak? Bo z wami tu przeglądam to na żywo i gdzieś tam sobie to komentujemy, a później jeszcze oprócz tego, że teraz to robię, to później jeszcze raz muszę to wrzucić w kombo i przegrać, obrobić i wrzucić jeszcze raz osobno, tak? Także to jest podwójna robota dla mnie, jak widzicie. A z tej kasety już trochę materiału jest do przegrania. Dobra, co tutaj wiemy, że jest tam po tym TVN, TVP2 z papieżem. Zobaczymy, co po tym. Ale chyba koniec kasety, bo tu już rychły koniec nadciąga. Tak słyszę z tego. Z tego, jakie wydobywa dźwięki kombo. A to z reguły jest przy końcówce kasety. Nie, zmieniły ramówkę, zrezygnowały z reklam programów, limitowały. Cześć Tomek 97, to kupię dopiero w przyszłym roku. Czy to jedyna kaseta, którą masz? Czy to jest jedyna kaseta, którą masz? No dziwne pytanie, nie mogę zrozumieć. To nie jest jedyna kaseta. Kaset mam, no może nie tysiące, ale setki. Ech, znowu coś, co nie powinno się pojawić. Live może być bardzo krótki, na razie jesteśmy 15 minut, nie wiem, czy się uda dłużej, bo niestety bateria dzisiaj ledwo żyje, 40% jak włączałem, także w każdej chwili może gdzieś się pojawić komunikat, że ale z tych, które dostałeś, które mają być na przeglądzie. Nie, ja z których dostałem, to ja mam full, ja mam 70 sztuk z Łodzi i 70 z Krakowa, albo 50 z Łodzi, nie wiem. To jest setka ponad kaset do przejrzenia, jeszcze nawet reklamówki, którą mam w samochodzie, nie wyciągnąłem do tej pory, także ona leży cały czas w bagażniku.
Ja ją wyciągnę i zaprezentuję. Dzisiaj na poczcie nawet mam paczkę do odebrania chyba, nie wiem ile, 20 albo 30 kaset, to jest pudło całe 30-kilowe, także spokojnie, kaset jest full, full, full. Będziemy mieli co robić, tylko ja nie mam w portfelu nic, no. <laughs> Na jakimś superczacie jakby ktoś coś chciał wspomóc jakimś groszem, to by było fajnie, no bo tych kaset mam. Albo jak ktoś chce, to cały czas zapraszam po złotówce do nabycia każda kaseta. Jak leci, nie ma tutaj żadnego, że tak powiem, żadnej selekcji. No to już Ident TV. Droga otwarta, już wczoraj się zadeklarowałeś, ja jestem jak najbardziej za. Jestem za. Kiedy można się spodziewać nowego miejsca przeglądów oraz nowego magnetowidu? Nowego magnetowidu nie przewiduję, bo kombo działa i jest fajne. Znaczy w sensie do pokazów to będzie nowy magnetowid. Kolega z pracy ma mi go ofiarować. Przypomnę się, nie lubię tego robić, bo sam to miał zrobić, ale pewnie się przypomnę i upomnę o to. A to już niebawem. Znajdziesz TVN styl, to przyjął od razu, a szczególnie z czasów vloga. Pewnie jak będzie, to wrzucę coś ciekawego. To oto spokojna twoja rozczochrana. A nowe miejsce, no cały czas pracuję nad tym, bo tutaj kwestia jest tego typu, że tylko mi jest potrzebny telewizor, magnetowid i będę działał pewnie też mobilnie, choć chciałbym stacjonarnie, bo na pewno prąd by mnie tutaj nie ograniczał, żadne jakieś powerbanki, inne kable, cudawianki, także tutaj myślę, że nie będzie to prędko z tym takim stacjonarnym, super stałym miejscem, ale chociażby mobilnie powinno się udać. No jak będę miał magnetowid, to od razu kołuję telewizor. No dzisiaj mamy zaraz koniec września, początek października, niebawem. Tylko nie wiem, kiedy na pewno kupię te 200K. No to odzywaj się do mnie, wiesz, gdzie mnie szukać. Kiedy? No będę chciał jak najprędzej. Jesień za pasem, ja mam miejsca tam w tym swoim magazynie, gdzie wczoraj widzieliście, gdzie są kasety, sporo. Oczywiście muszę je przygotować, ale no może już jesienią, no listopad, bym tak chciał. I w międzyczasie jeszcze powinienem zmienić telefon, bo przecież ten mój to jest ledwo żyjący strup. 200 kaset na jeden raz raczej nie da rady taką jedną. Mark archiwum, nie takie rzeczy się robiło. Da się. Sendfastem, fajna kurierska firma, która pewnie by to załadowało na paletę i przetransportowało za jakieś psie grosze, także spokojnie jak na wojnie. Nie takie rzeczy się robiło. Nie takie rzeczy się robiło. Dobra, lecimy dalej, bo pitolimy, a no dokładnie tak, Ident TV, dokładnie to tak. Kurier przywiezie, załaduje, rozładuje, także ja sobie tutaj zaznaczam, że to jest kasetka z live'a numer 7, żebyśmy wiedzieli, że to muszę tutaj do niej się odezwać z powrotem, bo jest coś do przegrania. Także to mamy siódemeczkę w rogu, cyk. Teraz przewijam kolejną kasetę. Cały czas mnie tutaj gdzieś z tyłu głowy siedzi, że mam mało czasu, bo cholerna bateria cały czas niestety, ale się żreje. No ale cóż, jak będzie trzeba, no to zakończymy wcześniej.
Kolejna rzecz, coś z HBO tu jest podane, że ma być HBO 2, nie wiem co to jest, ale zobaczymy. Coś ktoś miał na myśli i poopisywał. Cały czas nabywam kasety, jak wiecie. Ja niedawno dostałem od Piotrek z paczkę z 30 i była już duża, takie drzwi to raczej samochodem dostawczym parę. No dokładnie, tak, no pewnie jakieś dwa banany zapełnione po 100 kaset, około 20. Czy na pewno bym robił paczki takie, żeby wyszły około 20 kilo, bo to jest 13 zł za przesyłkę wtedy jedną, tak? Także niech będzie 5, 4 paczki po 13 zł gdzieś około, tak? No to mamy 200 kaset. I lecimy, co tutaj jest. Film jakiś. Mało ciekawy. Też nawet nie do przegrania, bo to popularka, która pewnie w necie gdzieś jest. Nie wiem, jak w ogóle wygląda dotacja na superczacie. Jakby ktoś miał ochotę, to tak bym poprosił o chociażby złotówkę, <laughs> żeby ktoś kliknął, bo nawet z ciekawości jak to wygląda, bo ja nie wiem, jak to na mobilnej wygląda. Nie wiem w ogóle, jak to wygląda na stacjonarnym, bo nie jestem w stanie pewnie teraz się tutaj podejrzeć, bo jestem cały czas zalogowany na YouTubie, ale jakby ktoś gdzieś miał ochotę wysłać na superczata 1 złoty tak dla jaj, że tak powiem, no to bym chociaż zobaczył, jak to wygląda, bo ciekawi mnie to. No. A przy okazji, no nowe... Mam już miejsce, jeśli będę miał konto bankowe, to jeszcze w tym roku. No ja cały czas zapraszam. Iden TV, mobilizuj się, bo fajnie, fajnie przechwycić taką kolekcję, a pewnie jeszcze byś niejedno ugrał, bo ja niektóre rzeczy wyrzucałem. O, mamy koniec, idealnie trafiłem. Niektóre rzeczy po prostu wycinałem z materiałów, żeby mieć na swoim koncie bez jakichś tam cudów z prawami autorskimi. O, zobaczmy teraz. Ja zawsze na Allegro zamawiam przelewem, konto bankowe nie jest mi do tego potrzebny. No, różne są metody działania.
Alleluja i do przodu. Zaprawdę ani Brudny Harry, ani Rambo nie byli tak natchnieni jak bracia McManus. Już za chwilę w HBO 2. Willem Dafoe w filmie akcji Święci z Bostonu.
Obudziła się w domu, który nie jest jej domem,
Cześć Melon.
którego nie pamięta. Kim jest? Jaka jest jej misja w tym koszmarze? Milla Jovovich, Resident Evil w HBO 2. Nie wiadomo skąd
No mamy tutaj trochę zapowiedzi. To pewnie też się kwalifikuje do przegrania. Ja sobie znowu zaznaczę, że to jest siódemka na tej kasecie. Masz reklamę i zapowiedzi TVP 1 z marca 96. Martyna Niedziółka. Chciałbym to wiedzieć. <laughs> Nie wiem, okaże się wszystko w praniu.
Sami wiecie, że ja po prostu to są kasety z terenu. Ja do znudzenia będę to powtarzał. To nie są moje. Ciekawe, kto to wszystko nagrywa. No właśnie, to jest... To, powiem ci, że też w międzyczasie jak sam przeglądam... O, tu jest coś ciekawego. Tu mamy jakieś... Tu mamy HBO 2 i to jest ciekawostka. Ja ją zostawię, nie odzywam się teraz. No całkiem bardzo przyjemny. Archiwa telewizyjne rezerwowe. Widziałeś kolejny unikat na żywo, na live'ie dzisiejszym w czwartek. On będzie pewnie przegrany i na spokojnie zaprezentowany po raz kolejny, także spokojnie jak na wojnie. U mnie nic nie zginie, zaraz sobie zapiszę znowu siódemkę w rogu dolnym na kasecie, żeby było wiadomo, że to jest z dzisiejszego live'a numer 7. Czyli tu nie ma żadnych, jeśli chodzi o dla mnie coś, bo dla was są reklamy i całe te wszystkie inne różne różności, a dla mnie filmy, które mnie interesują, których nie ma gdzieś tam w necie dostępnych, no tutaj niestety popularka. Ale i tak mam sporo do przegrywania. One pójdą na spokojnie, w wolnym czasie, bo to już jest wtedy czas poświęcony na kasetę z filmem, unikatem. Tylko i wyłącznie w pełni mam nadzieję, że to kupię, będzie coś w Polsce. No 100% Iden TV, 100% ci tutaj gwarantuję, że będzie coś z Polsatu. Nie, nie raz, ani nie dwa, bo tego mam full. Nawet powiem ci, że... O, zrobię to, bo żeby nie było jaj. Zaraz, poczekajcie chwilę. O, jest. Tu jest nagrywana kasetka. Nie wiem, czy będzie dobrze widać, ale jest podpisane Alf. Nie wiem, czy widać dobrze, czy źle, ale jest Alf. I to już zacząłem przeglądać powoli i tu jest ten Alf nagrywany z Polsatu. Także tu jest Polsat ewidentnie. I takich kaset mam na razie na tą chwilę dwie. No to super. Cieszę się, że dobrze widać. Alf jest nagrywany z Polsatu, tak, bo ja to przeglądałem, jest Polsat, 100% Polsat. Normalne odcinki Alfa z Polsatu. Także będziesz miał Polsat. I to nawet nie jeden, tylko 1200. O, tu jest ciekawostka przyrodnicza. TV4, ale po szwedzku?
I chyba w języku, w oryginalnym języku. No a widzisz, czyli jestem... Mam tyle turniej, ale wrzucę. No to bardzo dobrze, Martyna Niedziółka. Cieszę się. Szwedzka TV4, super. No to może jakieś identy będą, jakieś przejścia, jakieś oprawy, a troszkę... Fajna czwórka, nie? <laughs> Bardziej myślę o reklamach i zapowiedziach z Polsatu. Pewnie, jak mówię, będzie na bank. Spokojnie, będzie na bank. Nie wiem ile, ale na pewno nie mało. Bo te kasety, które widzieliście tam wczoraj u mnie w magazynie, to są wszystkie przejrzane i częściowo nieprzejrzane. Jest miks. Ja już do nich nie będę wracał, bo nie mam czasu. Nie mam czasu na to. I tak jest wpyte roboty. Tak bym to ujął. Dobra, to mamy koniec. No, nie da się. Niektóre kasety mi łapią także na podwójnym przyspieszeniu. Szybciej się kaseta przewija i widać, co się dzieje, tak? W podglądzie. No niestety akurat te są jakieś takie perfidne, że po prostu gdy widzisz podpis TV Style Star, to na pewno TVN Style. Wy jesteście znawcami, ekspertami, na pewno 100 razy lepszymi jak ja, także ja się od was uczę. Tak bym to powiedział, bo wielokrotnie już mnie widziałem, to jest, no myślę, że nie jest, możesz kupować kasety właśnie z takim podpisem. Aha, no dobra, no. Będę na to zwracał uwagę, chociaż wiecie, ludzie mają miks totalny. Mają miks. No tu jest końcówka tego filmu, już nie chcę go, że tak powiem, wyłączać i przewijać, bo tą szwedzką TV4 bym chciał zobaczyć. Ja tam lubię sobie powspominać te odcinki. No pewno, że tak, no to są fajne i unikatowe tematy, to racja, bez dwóch zdań. I niełatwo takie znaleźć, tak jest. Z grudnia 2005 roku. No, też fajna sprawa, Martyna. Trzymajcie kciuki za tą baterię, bo mam nadzieję, że tam jeszcze trochę wytrzyma. No, nam. Już mamy prawie, zaraz będzie pół godziny. Ale i tu chyba ta kaseta też się zaraz niebawem skończy. Zobaczę, trochę fajnych rzeczy też tutaj żeśmy dzisiaj odkryli, odkopali. Będę miał co znowu przegrywać. Czy się uda to dzisiaj wrzucić, nie wiem, bo też mam coś do obróbki. Chyba mam do obróbki coś z telekamer, ale 2007 rok. O, nawet wiecie co? Zatrzymam, pokażę wam. Nie wiem, czy dobrze widać też, bo jest ołówkiem napisane, ale jest o.
Wolne miejsce, telekamery 2004 chyba, tak? Czy tam 2007, Kosowo i coś tam. No zobaczymy. Wszystkie kasety, nie są wszystkie podpisane kasety. Niektóre są, niektóre nie. Także tam coś z telekamer wiem, że przegrywałem. Nie wiem, czy całe wrzucę, bo chyba są całe nagrane, ale to jest ponadgodzinny materiał, to półtora godziny na pewno, także nie wiem. Zastanowię się, zobaczymy. Chociaż na YouTubie nie ma za wiele chyba informacji z telekamer, także tych materiałów z telekamer różnych. No widzicie, za daleko przejechałem i już muszę cofać. No, szlak mnie zaraz trafi. Też w sumie bym sobie obejrzał wersję z 2006, bo tam lubię Dańca. No to chyba jest 2007, o ile dobrze tu jest to podpisane. Jeszcze raz. Tak, siódemka, to jest siódemka. Kosowo 2, dymisja jakiegoś tam ministra, także no różne rzeczy ludzie nagrywali. No ja swego